Cześć, witajcie. Ostatni materiał na temat mangowej paki, który został przez Was ogólnie dobrze przyjęty, zainspirował mnie do tego, żebym sobie znalazł pierwszą mangę, którą w życiu miałem i to wbrew pozorom było dawno temu. Zapraszam do materiału poszukiwawczego. Otóż nie znalazłem tego w piwnicy, tak jak można było się spodziewać, prawda? Więc zacząłem szukać w innych miejscach i znalazłem, jak to zwykle bywa, w najmniej odpowiednim, a raczej w najmniej spodziewanym miejscu, czyli w siatce, którą kiedyś, kiedyś schowałem daleko w głąb szafy i to była siatka z okresu mojej przeprowadzki. I tam znalazłem coś ciekawego, oprócz tych zeszytów, które widzicie, właśnie się pokazała tak pierwsza manga, którą zakupiłem, był to rok 2001 i nie pamiętam, to chyba była podstawówka, któraś tam klasa. No tutaj tak to wygląda, wy macie w tym momencie przebitki. Jest to numer drugi tego, w takim, powiedzmy, bardzo dobrym stanie. To wszystko wygląda. Nie jest to może coś wybitnego, ale jako dziecko ma się trochę inne priorytety. I myślę, że jako pamiątka, raczej taki biały kruk, może kiedyś zdobędę resztę, tak żeby sobie przynajmniej trzymać, jest całkiem niezłe. To było jeszcze za czasów, kiedy można było właśnie spotkać mangę w takich dziwnych zeszytach, a nie w tomikach. Zresztą z tego co pamiętam, Pokemon Adventure, znane także jako Pokemon Specials, czy Special? <laughs> To nie było w Polsce wydawane jako tomiki, tylko kilka numerów składało się właśnie na jeden tom. O, może tak to będzie prościej powiedziane. Nawet tego nie przeczytałem teraz po znalezieniu, sobie tylko przeglądam. Może nawet to przeczytam sobie tak z ciekawości. Oraz znalazłem takie zeszyty, nie nazwałbym tego mangą, bo to są kadry z filmów Pokemon, do które są po prostu dopisane różne słowa. <laughs> Słowa, zdania, litery, znaki interpunkcyjne, emotki i tak dalej, i tak dalej.
Co ciekawe, scenariusz jest podane, że jest to scenariusz napisany przez Japończyka, więc prawdopodobnie w Japonii też się to ukazało. Nie sprawdzałem tego, może ktoś wie, to się wypowie na ten temat. Mam tych zeszytów 4 i sobie też z chęcią je gdzieś schowam. One są w różnym stanie, niektóre są już trochę porwane, ale nie wszystkie były moje kiedyś. Dostałem je od brata. Znaczy dostałem. No mam po prostu. <laughs> I tak by to wyglądało. Ja sobie z chęcią, tak jak powiedziałem wcześniej, uzupełnię kiedyś sobie moją kolekcję tych, bo z tego co pamiętam w Polsce wyszły tylko 4. 4 zeszyty wyszły, jeżeli chodzi o tego Pokemon Adventure, więc jako taką ciekawostkę można sobie zebrać, znaleźć, odkupić od kogoś, jeżeli jest w dobrym stanie, jeżeli ktoś jeszcze ma. I jeżeli ktoś nie zauważył, wydawało to JPF, co jest bardzo ciekawe. Ja swój egzemplarz kupiłem w kiosku, obok Kawaii stało, z tego co pamiętam. I wykupiłem. Następnych numerów już nie widziałem, więc niestety tak to jest. Taki biały kruk, manga numer 1 na świecie, jeszcze jest napisane. Nie wiem, czy tu widać, tak dosyć zabawne. To by było na tyle. Chciałem się podzielić taką ciekawostką. A jaka jest wasza, <laughs> może powiecie, napiszecie w komentarzu, jaka jest wasza pierwsza manga, kiedy ją kupiliście. I to by było na tyle z mojej strony. Do zobaczenia w innych materiałach. Cześć!